W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielebny księże, drodzy wierni, dzisiaj gromadzimy się w tej świątyni z dwóch powodów. Pierwszy, ponieważ jest to niedziela, a zarazem uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, a drugi powód jest ten, że dzisiaj ksiądz Szymon Bańka złoży swoją oblację wieczystą w bractwie. Najpierw spójrzmy na to święto, tak drogie każdemu z nas, święto Niepokalanego Poczęcia. Otóż, drodzy wierni, ono się bardzo dobrze wkomponowuje w nasze adwentowe przygotowania i oczekiwania. Ten czas, który nam został dany, jest czasem, w którym mamy przede wszystkim przygotowywać drogę Panu. Otóż święto Niepokalanego Poczęcia było tym pierwszym promykiem nadziei, który zajaśniał na tym ciemnym, zaciemnionym grzechami ludzkimi nieboskłonie, zwiastując wschodzące słońce sprawiedliwości, jakim jest Chrystus Pan nasz. Dlatego też to święto jest tak dla nas drogie, że Kościół Święty, mimo że wypada ono w tym roku w niedzielę, to pozwala nam, ażebyśmy cieszyli się pełnią radości z tajemnicy Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, pozwala nam celebrować msze święte w szatach białych, radosnych, ku czci Niepokalanej, a nie w szatach pokutnych związanych z okresem Adwentu. Czymże jest to święto? Jaka jest jego treść? Sobór Trydencki nakazał duszpasterzom, proboszczom, ażeby wyjaśniać prawdy wiary, ażeby głosić również kazania katechetyczne, by podawać zdrową doktrynę, a korygować błędy. Dlatego też na początku chciałbym skorygować niektóre błędy, które są rozpowszechnione również wśród katolików, to błędne rozumienie Niepokalanego Poczęcia. Otóż, drodzy wierni, Niepokalane Poczęcie Najświętszej Maryi Panny jest zupełnie czymś innym niż poczęcie, również niepokalane, Pana naszego Jezusa Chrystusa w dziewiczym łonie Najświętszej Maryi Panny. To święto, kiedy za sprawą Ducha Świętego w dziewiczym łonie, za przyzwoleniem Matki Bożej zostało utworzone ciało i dusza dla Słowa Bożego i Słowo Boże zjednoczyło się z ludzką naturą, obchodzimy 25 marca. Nazywamy to święto w Polsce świętem Zwiastowania, w niektórych krajach również świętem Wcielenia.
Natomiast nasze święto jest czymś zupełnie innym. Istnieje również u ludzi niedouczonych pewne pojęcie fałszywe, że poczęcie Najświętszej Maryi Panny dokonało się w taki analogiczny sposób, jak i poczęcie Pana naszego Jezusa Chrystusa i dlatego jest niepokalanym. A mianowicie, że Najświętsza Maria Panna nie miałaby mieć biologicznego ojca, czyli że miałaby być utworzona przez Ducha Świętego w łonie świętej Anny. Otóż jest to błąd, jest to herezja wprost. Najświętsza Maria Panna została poczęta przy współdziałaniu ojca i matki, czyli świętego Joachima i świętej Anny. A więc czymże się różni jej poczęcie od poczęcia jakiegokolwiek innego dziecka? Otóż my, kiedy przychodzimy na świat, wszyscy przychodzimy z niechcianym dziedzictwem grzechu pierworodnego. Wszyscy jesteśmy naznaczeni od pierwszego momentu naszego zaistnienia tutaj na ziemi zmazą grzechu pierworodnego, czyli pewną barierą, która nam nie pozwala iść do Boga. A ta bariera zarazem ma jeszcze pewne skutki uboczne, czyli zostawia pewne ślady na naszej naturze, czyli nasza natura skażona grzechem pierworodnym jest bardziej skłonna do złego niż do dobrego. Dla przykładu, bardziej albo szybciej przychodzi nam się lenić niż pracować. Bardziej jesteśmy skłonni do miłości własnej niż do miłości bliźniego. To jest bardzo prosty przykład, który każdy może doświadczyć w sobie, a przecież wiele innych rzeczy, gdzie my chętnie popełniamy jakieś grzechy, ulegamy jakimś niedoskonałościom, a z kolei z wielkim trudem godzimy się na to, ażeby wolę swoją przełamać, wziąć swój krzyż i z tym krzyżem iść za Panem Jezusem. Drodzy wierni, tak się składa, że w wypadku Najświętszej Maryi Panny dokonało się pewien cud. Ona została obsypana łaską niejako awansem. Ta łaska, która jej została udzielona, polega na tym, że ona była wolna od pierwszego momentu swojego ziemskiego istnienia, od wszelkiego grzechu, od grzechu pierworodnego i wszystkich innych grzechów, aż do wniebowzięcia nie popełniła najmniejszego grzechu ani żadnej niedoskonałości. Ona nie została uświęcona w łonie świętej Anny. Ona została poczęta jako niepokalana, albo inaczej mówiąc, jako pełna łaski.
I tu jest ta różnica. Dlatego też w Najświętszej Maryi Panny nie było tej skłonności do złego, nie było tego powiedzmy łatwiejszego wyboru zła. Wręcz przeciwnie. Tak jak my często wobec dobrych rzeczy czujemy niechęć i musimy siebie zmuszać, tak ona czuła tą niechęć wobec zła, a natomiast chętnie przyjmowała wszystko, co było dobre. Może ktoś powiedzieć, dlaczego Matkę Bożą spotkał ten przywilej? I tutaj musimy to też dopowiedzieć, że Najświętsza Maria Panna dostąpiła tego przywileju tak jak każdy inny człowiek dostępuje zbawienia dzięki swojemu Synowi, Jezusowi Chrystusowi. A mianowicie, tak jak powiedziałem, awansem zostały jej udzielone łaski, które Pan nasz Jezus Chrystus wysłużył, umierając na krzyżu. Kiedy składał ofiarę za cały rodzaj ludzki, składał tą ofiarę również za swoją Matkę Przeczystą, ale jej te łaski zostały udzielone wcześniej. Dlaczego zostały jej udzielone te łaski wcześniej? Otóż dlatego, że ona miała się stać matką tego, który ją stworzył. Czyli miała się stać matką Boga. A jeżeli Bóg jest po trzykroć święty, to wypadało, ażeby ludzką naturę przyjął ze świętej, w której nie ma żadnej zmazy grzechu. Stąd przywilej Bożego Macierzyństwa jest niejako przyczyną tego przywileju niepokalanego poczęcia. Ludzie mogą też tutaj pomyśleć, że Bóg jest jednak niesprawiedliwy, ponieważ jednym daje takie właśnie przywileje, a inni z kolei są jakby pogrążeni w naturze grzechowej. Otóż, drodzy wierni, oczywiście Matka Boża ma przywilej wyjątkowy. Tylko ona i jej boski Syn są niepokalanie poczęci, wolni od wszelkiego grzechu spośród rodzaju ludzkiego. Natomiast możemy wśród synów ludzkich spotkać również takie przypadki, które są niejako podobne do Najświętszej Maryi Panny, chociaż nie tożsame i porównywanie tutaj nie jest do końca adekwatne. Znamy takich świętych, którzy żyjąc na ziemi nie popełnili żadnego grzechu śmiertelnego. Owszem, być może jakieś drobne niedoskonałości, czasami być może jakiś mały grzech gdzieś tam się zdarzył, natomiast przeżyli na tym świecie święcie i dobrze, nie obrażając nigdy śmiertelnie Pana Boga, czyli po obmyciu łaską chrztu, nigdy tej łaski, wodą chrztu, nigdy łaski uświęcającej, która została im dana, nie utracili. Możemy tu wymienić chociażby naszego znamienitego rodaka, jakim jest święty Stanisław Kostka. Możemy tutaj wymienić świętego Alojzego Gonzagę, możemy wymienić świętą Teresę od Dzieciątka Jezus, czy świętego Dominika Savio i zapewne wielu, wielu innych, którzy w takiej łasce żyli. I ktoś powie, dlaczego tak? Dlaczego oni właśnie dostąpili takich łask, a z kolei inni muszą się nurzać w tych grzechach i podnosić się z tych upadków i ciągle leczyć te swoje rany, zalizywać je i na nowo one się otwierają. Otóż prawda jest taka, że Bóg okazuje swoje miłosierdzie w dwojaki sposób. Wobec jednych jest tym, który idzie i podnosi, opatruje rany i leczy, daje niejako animuszu, zachęca do tego, ażeby podnosić się i dalej walczyć, a wobec niektórych idzie na przedzie i usuwa przeszkody, ażeby nie upadali. Kluczem do zrozumienia tej dwojakiej działalności Pana naszego jest cnota pokory. Wobec tych, którzy są pokorni i którzy wszystko odnoszą do Pana Boga, tak jak czyniła to Matka Najświętsza, chociażby w hymnie Magnificat, Bóg jest tym, który uprzedza swoją łaską i usuwa przeszkody, ażeby się nie ranili, bo Bóg nie znajduje żadnego upodobania w jakimkolwiek grzechu ludzkim. Nie znajduje żadnego upodobania w naszych upadkach i robi wszystko wobec tych ludzi, ażeby oni nie popadli w te grzechy. Natomiast wobec innych z kolei, i to myślę, że większa część społeczności ludzkiej postępuje inaczej, ponieważ my bardzo chętnie sobie przypisujemy zasługę. Jeżeli zobaczymy w sobie coś dobrego, to nawet jeżeli słowa mówią co innego, to wewnętrznie jesteśmy przekonani, że to ja jestem taki mądry i dobry i doskonały. I Bóg, chociaż grzechy Go obrażają i chociaż nie chce naszego cierpienia, to dozwala takim ludziom, ażeby upadali do tego stopnia i do tego czasu, aż nabiorą pokory, aż uznają konieczność Pana Boga i swoją całkowitą zależność i swoją niemożność uświęcenia się bez Pana Boga. I dopiero wtedy, kiedy po wielu próbach, po wielu upadkach, po wielu powstaniach i znowu upadkach doświadczają, że sami nie są w stanie dźwignąć się z swoich upadków, dopiero wtedy są gotowi przyjąć łaskę Boga, ponieważ nie odniosą tych zasług do siebie, tylko odniosą za wzorem Najświętszej Maryi Panny i tych zastępów świętych, właśnie seraficznych, do Pana Boga, który udziela tej łaski sam dobrowolnie, komu chce i jak chce.
I drodzy wierni, tutaj musimy jeszcze jeden aspekt poruszyć, a mianowicie ten, który mówiłem przy Bożym Macierzyństwie Najświętszej Maryi Panny, że Bóg pragnął wziąć ciało z przeczystej. Bóg, kiedy chce się zjednoczyć z człowiekiem, to dąży do tego, ażeby człowiek się oczyścił. Bo skoro Bóg nienawidzi najmniejszego grzechu i najmniejszy grzech, najmniejsza plamka na naszej duszy nie pozwoli nam wejść do nieba, dopóki ten grzech nie zostanie odpokutowany i przez łzy i krew pokuty naszej nie zostanie wyczyszczony, dopóty nie wejdziemy do Królestwa Niebieskiego. Jeżeli ktoś sobie myśli i mówi do siebie, że nie chcę, albo nie mam czasu, albo kiedyś się tym zajmę, tak naprawdę stawia pod znakiem zapytania swoje wieczne zbawienie, ponieważ jeżeli nie pokona w sobie panowanie grzechów, jeżeli nie wyzwoli się z tych kajdan diabelskich, które trzymają go w niewoli, niechybnie zginie. I prawda o niepokalanym poczęciu jest prawdą, która nas poucza o konieczności oczyszczenia naszych dusz. Jeżeli teraz jesteśmy w tym okresie przygotowania do świąt Bożego Narodzenia, jeżeli w tym momencie oczekujemy na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa, to jak mamy oczekiwać na to przyjście Pana Jezusa Chrystusa? Czy przede wszystkim tym, że mamy, nie wiem, kupić prezenty, ozdobić choinkę, czy jakieś tam inne, powiedzmy, poczynić przygotowania w postaci, nie wiem, zakupu karpia i opłatków? To wszystko nie jest aż tak istotne, jak właśnie przygotowanie duszy. Kiedy zapraszamy do domu naszego kogoś, kogo lubimy, kogo cenimy, kogo chcemy uszanować, to sprzątamy dom, ażeby ten gość, który przyjdzie, czuł się w tym domu dobrze, żeby nie czuł się zażenowany, ażeby nic go nie raziło. Ozdabiamy ten dom tak, ażeby w ten sposób uhonorować gościa, który do nas przychodzi. To jest naturalne, prosta sprawa, oczywista w tych naszych relacjach ziemskich, ale nieoczywista, jeżeli chodzi o naszą relację z Panem Bogiem. Otóż uczy nas Najświętsza Maria Panna Niepokalana, że my mamy przygotować naszą duszę, my mamy oczyścić to jakby naczynie naszej duszy, żeby tam można było złożyć tą łaskę uświęcającą, ażeby nic jej nie psuło. I dlatego też nie wystarczy tylko odhaczyć spowiedź. Uczy nas Najświętsza Maria Panna, jeżeli chociażby patrzymy na jej wizerunek Niepokalanie Poczętej na cudownym medaliku, uczy nas, że chrześcijanin musi walczyć. Ona gniecie głowę węża.
I ten, kto nie chce zgnieść głowy węża, albo ten, kto wchodzi jak Ewa w dialog z wężem, jest zaprzańcem i zdrajcą. Oczywiście my jesteśmy ludźmi słabymi, my mamy swoje ograniczenia i tak jak powiedziałem, te rany wynikające z grzechu pierworodnego, ta nasza skłonność do złego jest pewnego rodzaju trudem i przeszkodą. Ale drodzy wierni, my nie możemy powiedzieć, o tak już jest, tak się stało, taki już jestem i taki mnie masz, Panie Boże. Jest to bluźnierstwo. Nie można powiedzieć, że ja się takim urodziłem, że ja się takim wychowałem, że ja nie mam siły, żeby cokolwiek zmienić. Bo owszem, sam nie mogę siebie zmienić, ale apostoł poucza nas, że tam, gdzie się wzmógł grzech, tam jeszcze obficiej rozlała się łaska. Wystarczy ci mojej łaski, powiedział Chrystus do świętego Pawła. A więc nie możemy się wymówić tym, że taki już jestem i nic nie będę robić. Drodzy wierni, to święto dzisiejsze powinno nas zmotywować do tego, ażebyśmy przeobleczeni szkaplerzem, szatą Najświętszej Maryi Panny, osłaniając się jak tarczą cudownym medalikiem i walcząc różańcem jak mieczem, toczyli ten bój zbawienny o nasze dusze, ażebyśmy wypowiedzieli walkę wrogowi naszego zbawienia na śmierć i życie. I z pomocą Najświętszej Maryi Panny niewątpliwie zwyciężymy. I teraz jeszcze kilka słów z powodu tego drugiego powodu naszego tutaj zgromadzenia się w świątyni, a mianowicie oblacji księdza Szymona. Drogi księże, odpowiadając na głos powołania, otrzymałeś od Pana Boga właściwie wszystko. Przyjmując święcenia kapłańskie, Bóg dał Ci wszystko, co jest potrzebne do owocnego apostolatu. Być może oczywiście powoła Cię jeszcze do godności biskupiej, to wtedy jeszcze udzieli dodatkowych łask. Ale w tym momencie dał już wszystko, co jest potrzebne. Ale drodzy wierni, czymże jest kapłaństwo bez tej ziemi, z której ono wyrasta? Kapłan musi być włączony do jakiejś wspólnoty. Będzie to wspólnota diecezjalna, czy to będzie wspólnota zakonna, ale zawsze kapłan musi przynależeć do jakiejś wspólnoty, z której czerpie soki żywotne. Czymże byłoby nasze kapłaństwo bez bractwa?
Ta uroczystość jest skromna w porównaniu ze święceniami kapłańskimi, ale jest pewnego rodzaju domknięciem pewnej historii, a mianowicie ostatecznym połączeniem się z tym bractwem, które księdza uformowało i w którym ksiądz otrzymał swoje święcenia kapłańskie. Bez tego bractwa jak wyglądałoby kapłaństwo? W modernizmie, wśród tych wszystkich nadużyć, wśród tych wszystkich herezji, błędów, jak można zachować ducha kapłaństwa Chrystusowego tam? Czy w indultach, w tych wszystkich wspólnotach indultowych, które się skupiają na tych estetycznych rzeczach, ale sprawy wiary muszą przemilczeć w obawie przed modernistycznymi hierarchami, którzy mogą ich wygonić z ich diecezji? Otóż Bóg powołał księdza do tej wspólnoty, która w tych czasach trudnych ma szczególne zadanie do tego, żeby wiarę przechować i przekazać dalej. I tutaj nie znajdzie ksiądz wielkich zaszczytów i honorów. Tutaj każdy urząd, który ksiądz będzie piastował, będzie podwójnym krzyżem. Ale niech ksiądz czerpie obficie z tego, co bractwo przechowało dzięki arcybiskupowi Lefebvre'owi, a mianowicie doktrynę i sakramenty. Niech się ksiądz napełnia łaską Bożą, taka, żeby był ksiądz niewątpliwie pełen, a nadmiar tej łaski, ażeby się przelewał obficie na wszystkich, którzy na księdza drodze staną, księżach, braciach i wiernych. Niech wszyscy czerpią z tego nadmiaru, który ksiądz zaczerpnie z każdej mszy świętej, ze wszystkich prac duszpasterskich, a przede wszystkim ze zjednoczenia się z krzyżem Chrystusowym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.